Siemanko, siemanko.
Trusty ziomki melanże.
Chcielibyśmy zaprosić Was na zajebisty koncercik, który odbędzie się 3 lutego w klubie Grawitacja. Wstęp po 6 zł, w tym piwko. Zagrają same dobre olsztyńskie ekipy i nie tylko olsztyńskie, bo także szczytna z województwa. Zapraszamy od godziny 18:47 dokładnie, proszę nie spóźnić się ani minutki.
Nawet temperatura minus 15 stopni nas nie przeraża i kręcimy dla was zapowiedź. Musicie być 3 lutego w Grawitacji. Elo!
Siemanko, tu Komix Squad.
Zapraszamy Was na przegląd olsztyńskiej sceny w klubie Grawitacja 3 lutego.
Tego, 3 luty, 3 luty, 18:47. Musicie tam być, musicie tam być.
3 luty, kurwa, 3 luty. Dobra, jeszcze raz.
Godzina 18:47.
Bądźcie tam.
Elo.
No, fakty TV24.